Hej, z tej strony Grustu i wracamy do Kenshi. Udało nam się odpocząć w tych zniszczonych budynkach. Nasza Helga odpoczęła, wypoczęła, ma wszystko to, co powinna, mięsko upieczone, wszystko pięknie i wspaniale. Trzeba by teraz poszukać miejsca, do którego moglibyśmy się przyłączyć na jakieś tutaj rozróby. Na razie jest tutaj dosyć spokojnie, jest dopiero godzina 2:30, więc ruszymy w dalszą podróż i poszukamy jakichś tutaj ciekawych może <laughs> przeciwników lub jakichś strażników, może z United Cities, no bo Holy Nation za bardzo ich chcemy, a tamta trójka była dosyć przyjemna w obyciu, więc trzeba ruszyć i poszukać. No i dotarliśmy do wieży strażniczej United Cities i szczerze mówiąc brak jakichkolwiek ludzi z Holy Nation, aż jestem w szoku. Teraz, co prawda nie będziemy tam wchodzić, zaraz sobie napytamy biedy, znając życie. A jak sobie ten strażnik tak stoi, niech sobie spokojnie stoi. Myślę, że ruszymy w takim razie bardziej w tę stronę i zobaczymy, gdzie gdzieś tam nie spotkamy właśnie kogoś z jakichś przeciwników. To świętej nacji, czy tak innych bandytów. Akurat na naszej drodze natknęliśmy się na małe, można powiedzieć, <laughs> nie tyle co obozowisko, a no, piesełki, żeśmy natknęli się na jakieś dzikie ich w sumie statko, więc skorzystamy z tej niebywałej okazji, jaka się właśnie nadarzyła, by trochę z nimi powalczyć i trochę wzmocnić nasze uderzenia lub kopnięcia, licząc na to, że no właśnie szybko się kłaść. Auć, auć. Już parę kopniaków dostaliśmy, raczej w łeb nas ugryzł, bydle. No, trochę półników porobimy, trochę... To jest dosyć śmieszne, bo ona, jej stopa jest większa od głowy tego małego szkraba. No okej, wreszcie padły. Nie było to jakoś zastraszająco ciężkie, ale w oddali majaczy się jeszcze jakaś jedna wieża. Sprawdzimy, czy to jest wieża też od United Cities, czy to może wieża Holy Nation, która sobie tutaj rości jakieś prawa do bycia jedyną nacją, tą najprawdziwszą, najważniejszą. Ale najpierw uzbieramy sobie wszystkie tutaj rzeczy z nich. Uzbierane. I no, sprawdzimy, cóż to za miejsce jest w takim razie. Więcej piesełków nie ma, a ta wieża jest dosyć blisko. No i faktycznie miałem rację, tutaj jest wieża Holy Nation. Strażnicza. Nie widzę, żeby jakoś chcieli z nami walczyć. Aż jestem w szoku. Może dzięki temu, że mam tą czapejkę i... O, nie są zadowoleni z naszego tutaj bycia. Wyzywają nas, że powinniśmy być zamknięci w kajdanach, ale nie są agresywni. Ciekawe, czy was tu jest dużo. Chętnie sprawdzę to. Mam nadzieję, że nie będziecie zaraz chcieli mnie bić. Okej, ja tylko chciałem zerknąć.
Ahoj, nie jesteśmy tutaj, nie mam zezwolenia na tu wchodzenia. Już wyszedłem, tak? Jest wszystko w porządku? Pięknie. Watchtower, no sporo może być, ale tutaj widzę, że jest jeszcze jakieś miejsce, które możemy zwiedzić. No już wyszedłem, już mnie nie goń, god damn it. Wściekł się. Będzie nas teraz gonił. Dobra, odwidzi mu się to. No, odwidziło mu się to, całe szczęście. Ale tu widzę, że jest kolejne statko piesków. Prawda, przed chwilą pieski jedne walczyliśmy z nimi. Nie, ruszymy w takim razie szukać na tych terenach, gdzie są United Cities i... A ty kim jesteś? Ty jesteś z Holy Nation. I robisz patrol samotny na dodatek. Byłaby szkoda, jakby ci się powinęła noga. Ho, ho, ho! Wow, to było dosyć szybkie. Panie kochany, ja pana podleczę. I zaraz spierdzielam stąd, dobra? No, widzisz? Podleczyłem cię. Mogę ci splint injuries zrobić. Proszę bardzo. Proszę uważać, w pustyni są bardzo niebezpieczne. Do widzenia. No i proszę bardzo. No i nawet nie mamy przypału z tego powodu, bo mu pomogliśmy. <laughs> Nie sądziłem, że tak szybko się położy. To było dosyć zabawne. Dobra, szukamy w takim razie jakichś United Cities. I w oddali widzę, że tu już coś się dzieje. Jest jakaś potyczka jedna. Nieduża, co prawda. I tu święta nacja walczy z United Cities. Proszę bardzo. Moglibyśmy dołączyć się do tego niezwykłego wydarzenia. Zobaczmy, to Holy Nation dostał. Tu z Holy Nation dostają, ale ładnie siekają. Panowie, czy nie ma was tu gdzieś więcej do walki? Tam widzę jeszcze. Sporo. Ale okej, no. Pomożemy im w ten czy inny sposób. Dołączymy do walki z United Cities. To będzie szybka walka. Okej, już leży. To First Aid, podleczymy go. I ruszymy chyba w dalszą od razu podróż. Musimy pogadać z jakimś kapitanem czy kimś takim tutaj, który zajmuje się właśnie patrolowaniem tych miejsc. A na razie widzę, że gdzieś starają się biec. Biegnijmy za nimi w takim razie. Uuu, tu widzę, że grubsza walka się wywiązała z Holy Nation. Dobrze. Bardzo dobrze. To my tu bardzo chętnie pomożemy. Dobra, jeden leży, drugi leży, pięknie. Kogo ty chcesz bić jeszcze? Aha, tam jeszcze leci. Dobra, dawaj Helga. Nie ma co to tamto. Trzeba zrobić hop siup. Klient leży. Czy któryś z was jest tutaj chętny, by nas zatrudnić? Pomogliśmy wam? O, tam jeszcze z przodu gdzieś walczą. Okej, skończyli walczyć. Im to poszło. Tam aż zwłoki leżą. Wow, i to dosyć grubo. O, trochę mamy ranną nóżkę. Trzeba podłatać. Nie widzę tutaj zbytnio miejsca.
Tego można byłoby walczyć, ale nie, z nikim tu nie możemy nawet pogadać. Myślałem przez chwilę, że możemy. Niestety, nie ma takiej możliwości. Dobra, to ruszamy w tą stronę. No, znajdziemy ich w końcu. Jeśli nie, to będziemy walczyć z nimi sami i też będzie fajnie. Widzę, że tu dosyć duża grupa idzie. Nawet mają najemników. Uuu. Szacuneczek na dzielni. Czyli mamy jakąś grupę z United Cities, ale nikt nie chce z nami pogadać. To szkoda. Liczyłem na to, że będziemy mogli pójść, pogadać z nimi, wymienić się doświadczeniami. W takim razie robimy follow. Będziemy iść sobie grzecznie za jednym z tych panów. Na pewno po drodze się trafią jacyś przeciwnicy. Tym bardziej, że jest ich tutaj spora grupa. A Holy Nation ani widu, ani słychu. I co? Tam gdzieś rozbiegło się kilku. No dobra, no to ruszamy. Pochodzimy troszkę z nimi. Jak na złość nikt się nie chce pojawić. Co prawda jeden się pojawi, jakiś tam wariat. Tutaj proszę bardzo. Horse się zwie, The Holy Nation. No oczywiście, że go zaatakujemy. Tylko nie wiem, czy my zdążymy chociaż raz go uderzyć, zanim go reszta poskłada. Bo jak widać, wszyscy się uparli i już nie załatwiony. Okej. No dobra, no co. Nie wyszło to tak, jak może chcieli. Liczyłem na jakąś większą grupę przeciwników, która by się tu gdzieś pojawiła. A tu bieda. Dobra, no to ruszamy w głąb tego Ravaged Hamlet i szukamy sobie sami przeciwników, bo oni niezbyt są chętni na współpracę. Więc i z nimi. Sami będziemy napierdzielać się z Holy Nation. A jak to wrócimy zaraz do tej wieży i ich rozjedziemy. Dotarliśmy do kolejnego miasta, które jest w sumie z zgliszczami. Gdzieś ludzie tam pochowani są w jakichś tam jednych zniszczonych bardziej lub mniej budynkach. Tu jest jakiś jeden stojący wolno budynek. Można do niego wejść. No, ja się nie myliłem dużo. No, klient tutaj za żarcie będzie walczył. To jak za żarcie, to ja sobie stąd pójdę, nie? Hej, nie biegnij za mną. O, teraz proponuję, że będzie nosił nasze rzeczy, da nam masaż pleców, jak będziemy chcieli. Nie, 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 ziomuś, nie chcemy. Nie chcemy, Helga pracuje sama. No jak na złość żadnego. Dobra, wiecie co, biegniemy do Clan Swist i chyba i zaraz swistujemy, nie? Jak po drodze nikogo nie trafię, to nasz szlak trafi. O, dobra, wykrakałem. Akurat z czymś tu walczą, albo z kimś raczej bym powiedział. Uj, to nawet jest ich tak miażdżąco dużo, znaczy miażdżąco. Zaraz nie będzie ich ani jednego. Piękny kopniak. Ała! Ojej! Mają kogoś mocniejszego. Niedobrze. I to bardzo niedobrze. Ale okej, damy mu radę. Prędzej czy później go uwalimy, nie? No proszę bardzo, się złożył jak motyka. No, a z wszystkich tu poskładamy. Proszę bardzo. To też to jest najemnik z Holy Nation. O shit. Tego się nie spodziewałem. Ale dobra, jakoś go tam załatwimy. Proszę, z buta wjeżdżam.
Trzema? No, z trzema to żeśmy dawno nie walczyli. Ale dobrze, uniki, uniki. Dobra, teraz załączył nam się tryb unik. Moglibyśmy już go... O, pięknie z buta wjeżdża, bardzo dobrze. Helga, pokaż, na co cię stać, tylko nie jeden raz. Dobrze, tylko uniki rób, cholera, bo tu zaraz głowę ci odetnę, jak będą machać. Dobra, kolejny leży. Nie, jednak nie leży. Zaraz my będziemy leżeć. Wow, Matrix, dobra. Unik. O, shit. Na głowę celują, bardzo niedobrze. Urwie nam łeb. A ich tutaj się bierze i coraz więcej się pojawia. Dobra, kolejny zglebiony, zglebiony. Dobrze, dobrze. Nie wstawać, nie wstawać, leżeć. God damn it, zaraz mi głowę utną. Musimy mieć lepszą broń chyba, znaczy lepszą zbroję na głowę, bo właśnie, ją wyglebiliśmy. Mocno biją po głowie, a my niestety nie mamy dobrego pancerza na głowę, pasującego, więc trzeba zainwestować w coś lepszego. Ale tutaj ten klient jest jakiś, może zdążymy wstać zanim... O właśnie, podleczmy się na pewno, żeby nam nie poucinali łeb i tak dalej, ale zobaczmy, co ten pan miał. Dobra, tu masz jakieś to, weźmiemy ci, zabierzemy. Ten hełm masz lepszy. Lepszą ma ochronę. O, te spodnie też lepsze są. Sprawdzimy. To takie sobie. Ta koszulka, leather turtle, no sprawdzimy. Ten hełm w sumie też sprawdzimy. Podleczmy się do końca. Tak, żebyśmy byli przynajmniej w stanie poruszać się. Dobra, teraz jeszcze Splint Injuries, żeby nogę sobie poprawić. Idealnie. Teraz tak. Zobaczmy, ten hełm, on ma niby statystyki lepsze, 41, 55. No to jest znacząco lepiej niż ten poprzedni. Będziemy wyglądać jak wow, będziemy wyglądać dosyć strasznie w tym hełmie. Zobaczmy, czy ta koszulka... No nie, nie pasuje. Lepiej już z tym. I te spodnie zobaczmy. No te spodnie powiedziałbym jak cię mogę, ale nie. Jednak nie. Nogi aż tak mocno nie obrywaliśmy. Hełm co sobie zmienimy najwyżej. I tu widzę, że rozpoczęła się jakaś kolejna walka. Trzeba zaraz dojechać bez masła. Pyk, pyk, leży. Bardzo dobrze. Któryś jeszcze wstał? Nie, no tutaj wywiązała się niezła walka nawet. Jednak trafiliśmy na miejsce, gdzie... Ona nas biegnie, dobra. Dobrze, ale ładnie oberwał. O, skulanka, tam wszystko wjeżdżam. Tu trochę będzie gorzej, bo auć, moja głowa. Trochę dostaliśmy. No dobra, wstaniemy za moment. Tak mi się wydaje. No za 90 sekund w sumie wstaniemy. Zobaczymy, jak United City sobie będzie dawało radę. Wypadałoby jednak troszkę bardziej się podleczyć. Więc trzeba będzie zrobić przerwę w tej gonitwie za ciosami. Widzę, że ten z Holy Nation to tak nieźle napierdziela, kurde. No, nieźle, nieźle. Ale dobra, my się zaraz podleczymy.
Zaraz się nim zajmiemy jak trzeba, proszę państwa. Miałem się podleczyć, wiem. Ale wjeżdżamy z kolanka, czy tam z wszystkiego, co się da. Dobrze, dostał. Zobaczmy, co tam miałeś ciekawego, kolego. High grade'y, high grade'y, to nie, nie. O, i to możemy mu zabrać, to zawsze jest coś warte. Można zobaczyć w sumie tą zbroję, chociaż ona jest gorsza od tego, co mamy, to nie, nie będziemy brać. Tak jak mówiłem, wypadałoby odpocząć. Ale tak przyjemnie tu się teraz walka wywiązała, no to szkoda nie zwalczyć dalej, nie? Ten jakiś klient Skinner też załatwiony. Okej, tu jeszcze w oddali. Uuu. Widzę, że też wywiązała się walka z jednym z najemników. Biegniemy tam, pomożemy, ile możemy. Proszę bardzo. Proszę bardzo, już jestem, zaraz wam pomogę. Zaraz tam wjadę w kopyta. Pięknie, pięknie. Dosyć mocno zbroja obroniła, ale nie szkodzi. My zaraz pojedziemy go z buta, wjeżdżam i tak dalej. No, nie udało się. Auć. No, no mocno nie walnął. Całe szczęście. No, dawaj, dawaj, Helga, pomóż im. Niech trochę on bardziej oberwie. No, goddammit, czemu nie atakujesz ich? Jezu, jak on z tych grabi napierdziela, jak wściekły. No to jest to, że wszyscy biją jednego, więc nie ma kto dojść do niego, żeby zadać mu jakieś obrażenia. A Helga widzę, że trochę w macankę zaczęła się bawić niż w walkę. Uuu, znowu w łeb dostaliśmy. Si. Dobra, wstaniemy za jakieś 120 sekund. Może ci zdążą go położyć w tym czasie. No, dosyć mocno się i długo trzyma. O, chyba padł w końcu. Dobrze. My jeszcze poleżymy sobie troszkę. Ech. Zaraz powinniśmy wstać. O, pięknie wstaliśmy. No, zobaczmy, bo on był z Holy Nation. Pokaż, panie, co ty tu miałeś takiego. Nic ciekawego, ale to ci zabierzemy. No i ten pancerz, no ciekawy, ciekawy. I buty niby też. Okej, co tu jeszcze jest? Tutaj mamy z United Cities, to nie będziemy okradać, nie będziemy sobie robić wrogów, ale wypadałoby zrobić jednak odpoczynek. Więc tutaj sobie zrobimy chwilę przerwy. Ognisko oczywiście. O, za dużo ognisk. Klip. Budujemy, trzeba się położyć i przespać troszkę. Przy okazji podsmażymy sobie mięsko, które wcześniej zebraliśmy. No i pewnie za jakiś czas będzie można dalej walczyć. Choć i tak wiadomo, że to tak były lepy na pyszczki leciały, że aż miło. Dobra, to jeszcze musimy przełożyć. Wow, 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 coś mnie tutaj atakuje? O shit, no dobra. Wiesz co, bo on tutaj chce cię atakować, to ja myślę, że to trzeba go trochę po... Wow, no duży zasięg ma tą bronią. Mam nadzieję, że go dojedziemy bez masełka. Dobra, przyszedł jeszcze kolejny. Dobra, jedziemy i bez masła. Któryś jeszcze? Nie? Bardzo dobrze, możemy się położyć. Na czym dostanęliśmy? Jak mi przerwano tak brutalnie. A, na pieczeniu mięska, właśnie.
Trzeba popiec mięsko, pochować, trochę dzięki temu się zregenerujemy, bo leżymy sobie bimbając się oczywiście w naszym tutaj pięknym... O, proszę bardzo, jak on się tu opatruje. Dobra, niech się opatruje. Ja zaraz powinienem mieć mięsko gotowe. Jak skończymy piec, to powinniśmy móc już w miarę wyglądać. No, już znacznie lepiej jest. Więc trochę nas głowa boli, ale panie. Dojedź go, Helga. Dobrze, podnieś to. Nie, nie zostawiamy, nie zostawiamy, bo będzie nam to później potrzebne do walki. O, pojawiło się nawet. Jeden się pojawił, to trzeba go zaraz dojechać bez masła. Więc jedziemy go po pleckach. No i leży. <laughs> Tak, klienty. What a nice breeze. No pewnie. Wypadałoby trochę podleczyć sobie nóżkę, bo widzę, że troszkę oberwaliśmy. Pójdźmy do tych w takim razie cwaniaczków. Kogo wy tu bijecie? No, on już nie żyje, wiecie? On tak już się przewrócił nawet. Ale widzę, że jeszcze ci tu napierdzielają się. Proszę bardzo. U. Jednego leją. Dobra, to lecimy z nim. A, już nie ma po co. Mech. U, tutaj widzę, że jest jakaś grupka. Kim wy jesteście? Z United Cities jesteście. Trochę jesteście ranni. I oczywiście nikt nie szuka ludzi, którzy by pomogli im w walce. No jak, żeby inaczej, nie? Ale przynajmniej dzięki temu trochę się rozruszaliśmy. Wiemy, że przeciwnicy są niebezpieczni, a to tylko byli najemnicy, a nie jakiś czołowi wojownicy. Więc trzeba będzie zrobić odpoczynek. Zobaczmy, jesteśmy zbyt blisko Andy. Zobaczmy, czy tam nie ma jakiegoś właśnie miejsca, żeby sobie przespać się. Nawet w jakimś podartym, zniszczonym śpiworze jak nasz. Ale zawsze to w mieście. Zawsze troszeczkę bezpieczniej, że tak to ujmę. Okej, tutaj nie widzę, żebyście mieli jakieś... Macie łóżko, dobrze. Wykorzystamy to łóżko. Koledzy sobie tu posiedzą i nas, że tak powiem, przypilnują, a my się przez ten czas prześpimy i odpoczniemy. I na dzisiaj to będzie wszystko. Trzymajcie się. Hejo!